O mój Jezu. Tajemnica druga. Objawienie siebie na weselu w Kanie Galilejskiej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu. Tajemnica trzecia. Głoszenie Królestwa Bożego i wzywanie do nawrócenia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga,
Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebiono, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owocu Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz.
Błogosławiona Dziewico z Guadalupe, Matko prawdziwego Boga, przez którego mamy życie, nosicielko Jezusa Chrystusa, który daje nam swojego ducha i życie w Kościele Świętym. Dziękujemy Ci za to, że jesteś dla nas miłosierną i współczującą Matką, że słyszysz nasz płacz i widzisz nasz smutek. Ty dla nas jesteś lekarstwem, uzdrowieniem i ukojeniem naszego żalu, nędzy i bólu. Dziękujemy Ci, Matko, za to, że wzięłaś nas do swojego serca, że pozwoliłaś nam kryć się w Twym cieniu i pod Twoją opieką, że jesteś źródłem naszej radości i że okrywasz nas, nas swym płaszczem i trzymasz nas w swoich ramionach. Dziękujemy Ci, najłaskawsza Dziewico z Guadalupe, za przekazanie nam przesłania przez Twojego pokornego Syna, świętego Juana Diego, i przez jego wstawiennictwo prosimy Cię, utwierdź nas w pokoju, w jedności i w miłości. Matko Boga, chroń Kościół Święty przed wszelkimi zagrożeniami. Matko pięknej miłości, chroń nasze rodziny, by zawsze trwały w zgodzie i błogosław w wychowaniu naszych dzieci. Tak jak pozostawałaś z nami przez Twój godny podziwu obraz, tak też wyjednaj nam łaski, o które pokornie prosimy. Teraz, Matko Święta, z pokojem Bożym w sumieniu, z sercem wolnym od złości i nienawiści, będziemy mogli nieść wszystkim prawdziwą Radość i pokój prawdziwy, które przychodzą do nas od Twego Syna, Pana naszego Jezusa Chrystusa, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Matko Boża Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moje, wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko czym jestem i co posiadam. Ochotnym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości. Pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś Matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, to jest wolą Twego Syna i zawsze zwyciężasz. Poświęcamy Ci także nasze życie, naszą pracę, nasze radości, nasze cierpienie i nasze boleści. Chcemy być całkowicie Twoimi i z Tobą drogą doskonałej wierności wobec Jezusa Chrystusa w Jego Kościele, który żyje i króluje na wieki wieków. Matko Boża z Guadalupe, Matko Boża z Guadalupe, Matko Boża z Guadalupe, o Maryjo, żegnam Cię.
O Maryjo, żegnam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, błogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, żegnam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, błogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, żegnam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, błogosław wszystkie dzieci swe. Serdeczna Matko, opiekunko ludzi, niech ciepła cię do litości wzbudzi, wygnaj do Prosto z nieba przepiękny poranek, prosto z nieba przepiękny poranek. Zawołała Juan Diego, synu mój. Tu na tym wzniesieniu chcę mieć kościół swój. Tu na tym wzniesieniu chcę mieć kościół swój. A na szacie różami utkanej, a na szacie różami utkanej, postać ukochana ukazała się. Postać ukochana ukazała się. My Twe dzieci z miłością wołamy. My Twe dzieci z miłością wołamy. Mario z Guadalupe, uwielbiamy Cię. Uwielbiamy Cię. Proś za nami, o Matko kochana. Proś za nami, o Matko kochana. Wstawiaj się za nami u Syna Twego. Wstawiaj się za nami u Syna Twego. My Twe dzieci z miłością wołamy.
My Twe dzieci z
Mario z Guadalupe, uwielbiamy Cię. Mario z Guadalupe, uwielbiamy Cię. Proś za nami, o Matko kochana. Matko kochana, wstawiaj się za nami u Syna Twego. Stawiaj się za nami u Syna Twego. O Maryjo, żegnam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci Twe. O Maryjo, żegnam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, żegnam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci Twe.